Halo, halo, hej, dzień dobry. Witam was bardzo serdecznie z tej strony Wojtek. A dzisiaj zajmiemy się tym modem, którego wam obiecałem przy próbie przejścia Epifemy. Czyli jest to versus Sunday, ale nie takie zwykłe Sunday. Jeden film z Sunday mógł już być. Nie wiem, czy go stawiłem, nie pamiętam. Dla bezpieczeństwa waszego wezmę bez shaderów, bez tutaj migawek. Jest to HD. Nie takie zwykłe HD, tylko więc Story mode. Na hardzie, ale nie wiecie jeszcze, co to będzie. Cutscenkę pomijamy. I za 3, 2, 1. Zobaczcie, kto dzisiaj jest naszym gościem. Ja oczywiście muszę zaczekać, bo tu się trochę wczytuje. Muszę przestać tak mówić, brzmi jak jakiś pedio. I witajcie, kuki. Trzy kropki. Kiki. Dobra, nie ma, nie pytajcie.
3, 2, 1, go!
These are madness and improbable. Nie wiem, co było. Jeden. Dobra, przynajmniej trochę dojechałem. Kto to jest tam koło obrazku z Sunday i Carol, tylko że koło jakby części Carol. Jak jest obrazek Sunday i Carol, to od strony Carol, co to jest za posąg? Możecie mi dawać znać na IG. Teraz nie będę wlepiał IG do opisu, bo jakby Możecie sobie zajrzeć do poprzednich odcinków, w którym jest. I piszcie mi tam na IG. Będę czytał na odcinkach. Dobra, nieważne. B. How do you know?
3, 2, 1, go!
I don't know. Dobra. Cookie! Dobra, cookie! Tamto na nagraniu. O, nie wypalę. No i kuki, dobra. Jedną strzałkę, żebym powinno 33 misy. A idź pan. Dobra. Szybko się ustawić trzeba. Shut the fuck up. Gdzie jest temperatura? Jakby się grało na op A S as op? Nie wiem, jak to jest. Dobra.
3, 2, 1, go!
Edgy. Ej, zawołam mamy na odcinek dawać. Mamo! Dobra, zaraz przyjdzie. <clears throat> Weźmiemy sobie tutaj ten. Start sobie. Moja mama lubi tą piosenkę. Chodź, mamo, pokażę ci coś! Ty lubisz takie coś! No, lubi tą piosenkę, naprawdę.
Co?
Chodź! Chodź. Jakby nie obraź się, jesteś teraz na odcinku, ale ty lubisz tą piosenkę.
3, 2, 1, go!
Zrobiłem tak. Dobra.
To ty byłeś tamten?
No ja jestem Trikim. Przywitaj się tutaj z widzami.
Alleluja.
Nie widzę cię, ale dobra. Nie mam jeszcze kamery. Trzeba się przygotować. Jest git.
3, 2, 1, go!
Let's go. Jakie ściny. Ścinają mnie. Czekajcie. Wiecie co? Mam tu coś źle. Wiem, jest piosenka Madness, ale to już zagramy w następnym odcinku. Tu, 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 tu.
3, 2, 1, go!
O, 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 o. Ale ścina. Gdzie Marek gra? No a jak? Ściny są, bo tutaj OBS-a mam włączonego, to jeszcze ten. To jest na Kate Engine, więc może się trochę ścina. Dobra, mama sobie poszła.
3, 2, 1, go!
Dobra! Wiecie co, Madness? Wiecie, odpuścimy sobie Marexa, no. Ściny są... Nie wiem, no. Mógłbym włączyć OPE. A i jeśli gracie w CS-a i może nie chcecie grać tymi domyślnymi skinami, nie? To zapraszam was na oficjalną stronkę keydrop.pl.
Keydrop.com, gdzie znajdziecie na przykład codzienne skiny. Jest też coś takiego jak na przykład event walentynkowy, case battle, że tutaj wojny skrzynek. I jeśli zalogujecie się przez Steama, właśnie taką codzienną skrzyneczkę co 24 godziny możecie odebrać. Ja sobie teraz ją odbiorę. Zobaczymy, co nam się tutaj przytrafi dziś. Jeśli jakieś pieniążki, otworzymy skrzynkę. No, nie są to pieniążki, ale 11 zł pewnie było. Tak, mamy złotko. A i moim kodem promocyjnym, którego wam zesponsoruję dzisiaj, o Jezus. Dobra. Jest kod KACPER, który da wam darmowe 2 złote do tutaj.